Witam wszystkich, zapraszam do oglądania God of War Ragnarok. Kontynuujemy dalej przysługę z platformami. Zobaczymy, na jakiego mini-bossa tym razem natrafimy, bo prawdopodobnie będzie kolejny. Ok, spójrzmy na mapkę. Na początek tutaj. Ok. Musimy do łodzi dotrzeć. Czy to tędy? No nie bardzo. Ale chyba tędy. Jest łódź, dobra. Fajnie. Wydawało mi się, że ja już zebrałem z tej skrzyni przedmioty.
O wow, to się przyda.
Krasnoludy przetrwały dzięki tobie.
Nie mylisz się, bracie. Odyn wyrżnąłby krasnoludy ze Svartalfheimu w pień.
Okej.
Skoro on nie mógłby ich wykorzystywać, to inni też.
Tam coś się świeci. Tutaj możemy przybić do brzegu, aczkolwiek chyba będzie trzeba tutaj przybić do brzegu. Okej.
Wracając do zbrodni asów, kto jeszcze?
Nie teraz.
Czujesz ten dym? To kolejna platforma.
Mówisz o swoich czynach ze wstydem. Żałujesz, że ocaliłeś ich przed Odynem?
Ja nie...
Zobaczmy. Tutaj mamy kruka. Tam coś jest. I tam coś jest. Hmm. Okej. Nie możemy na dół. Może jakoś dotrzemy, zobaczymy.
A, że takie coś. No dobra. Tyle, że co? Tam jest obelisk chyba. Ale jak? Tam jest beczka. O! Ale nie mogę na górę. Tutaj coś mamy.
Może przeskoczymy przez to, e, coś.
A, w ten sposób.
Suwnica.
No dobra.
Suwnica. Dzięki.
Nie, nie tak.
Nie tak? A, wiem, wiem jak. O tak.
Chyba tak będzie dobrze.
Też mi tak się wydaje.
Te beczki pachną paliwem. O, udany eksperyment.
Okej. Tutaj nie możemy.
Moglibyśmy się tutaj przebić, jeśli skoczyłbyś z dużej wysokości.
Jak? A, że, że w ten sposób. A, że tutaj, tak? Tam też jest. Hmm. Tu mamy skrzynkę jeszcze, dobra. Tyle, że jeszcze zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Jak tam dotrzeć na dół? A co będzie w ten sposób, ale jakbyśmy teraz zeszli, czy, czy to nam coś dało? Nic. Tam jest jakaś zagadka.
Spaść z wysokości. I tutaj jest też ten znak. Aha, tędy, dobra. To już coś nam daje. Dobra, mamy kolejne przejście. Okej, tutaj. Właśnie gdzie chciałem się dostać. Dobra. Jakiś przedmiot. Srebro.
Dziwne, że sami nie wyłączyli tych platform.
Niektórzy próbowali. Einherjerzy ich ukarali.
Zabili krasnoludy? Nie mogłeś ich powstrzymać?
Ano.
Okej. W ten sposób. Są. Jedziemy z nim na ostro. Nie ma co tu się...
Wszystko gra?
Nie martw się, wszystko dobrze!
Palmy. Wykończmy. Tam była na górze energia.
Ha! Imponujące.
Odczytane runy. To runa jest. Dobra. Skoczmy teraz na górę. Zbierzmy tutaj energię. Okej. I zastanówmy się, jak tam się dostać. A co tutaj mamy?
Żeby skrót sobie utworzyć. Okej, rozumiem. Nie, tam byliśmy. Ale tu jeszcze nie pozbierałem ilu przedmiotów. I tam właśnie, jak się dostać tam? O!
Teraz lepiej.
I że mamy na górę teraz wrócić? Zobaczmy. No dobra, ale teraz nie możemy przejść tutaj. Chyba że... Nie, tędy nie mam żadnej drogi. Okej. Coś musi być tutaj. Skoro mamy teraz tyle, że już tędy nie przejdziemy. Ale możemy tędy. O właśnie. A, rozumiem, że można w górę i jeszcze w górę. I wtedy dostać się wyżej chyba. Tak, chyba o to chodzi. Gdybym obniżył? Nie mogę. No dobra, czyli chodzi o to, żeby podwyższyć to. To jeszcze inaczej musi być.
Okej, czyli to musi być tutaj. Czyli jakoś musimy tą platformę jeszcze wyżej podnieść. Ale o to chodzi, że właśnie nie mogę. No właśnie. O to chodzi. Okej.
Łatwo poszło.
No nie tak łatwo, chwilę mi to zajęło jednak. No ale jak tam dotrzeć? Chyba że... Zobaczmy. No jasne, że tak. No dobra, wszystko rozkminione, więc możemy lecieć dalej. No tak, teraz musimy podnieść. Jeszcze. I teraz sobie przeskoczymy. Chociaż jest za wysoko. No nie.
I czy tu będzie jakaś walka? Chyba, chyba tak.
Alfa!
Jedziemy.
Wróg jest ogłuszony! Alfa! Bingo!
Okej. Jazda z nimi, z żabolami. Wszyscy. No i fajna była zabawa, parę łamigłówek. Energia. I nareszcie zakończymy tą przysługę.
Po wszystkim.
Jeśli można nazwać tak skromne zadanie wszystkim, to zaledwie kropla w morzu asgardzkiej okupacji.
Musisz żyć z tym, co zrobiłeś, ale nie pozwól, by to cię złamało.
A co tutaj mamy?
O, a to dlaczego?
Powierzono ci niewykonalne zadanie. Nie obwiniaj się za to, że mu nie podołałeś.
Co tutaj mamy?
Krasnoludy zapewne myślą inaczej. To niczego nie zmieni.
Nie, ale to dobry początek.
Gwoli przypomnienia.
W służbie Asgardu.
Brok albo Sindri mogliby zrobić dobry użytek z tego naszego żużlu ze Svartalfheim.
No i dobra, i również sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.